Siemaneczko ludziska, tu wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Dirta. Ro rozgrzewkę mam już za sobą, niestety szkoda, że nie nagrałem, ale teraz sobie polecimy tutaj w jakieś, tu mamy wyścigi seria Ententis i wyścigi seria pojedynek. Weźmy sobie to. E, Dubaj, Paryż, Chicago, więc najlepsze trasy, jakie mogli wytrzasnąć. I będziemy mieć tutaj nowy chyba tylni zrównoważony, co wziąłem na szybko. Zobaczymy, jak mi się pogra, już jestem za tego, no to zobaczymy. Nieważne, jakie będzie miejsce, ważne, żeby wygrać. Żeby można było przejść dalej. Bo tak muszę zrobić ten mecz i muszę zrobić tamten mecz, żeby móc popchać to dalej, bo te pewnie będą bardzo trudne, jak poprzednio. Jeżeli nie będę nic mówił, to wiadomo, że muszę się skupić. Tak, skupić się. A to jest teraz najgorsze, co teraz bym potrzebował. Mam nadzieję, że pójdzie to lepiej niż poprzednio. Okej. Kolesi dalej są wyłączone, bo inaczej byłoby źle. To ja za torpedę wziąłem. Chyba zaczynamy od Dubaju. Ham na drodze! Pę, łe, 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 łe. Ale szybko wychodzi z tego kraks. Upsi! Mm. Tak się nie będziemy bawić. To jest spokojny zakręt taki. Nie za spokojny. Pę, łe, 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 łe. Mm. No będę tego komentował, widzicie sami. Ale fajnie jest, powiem. Pę, łe, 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 łe. Wszystko. O, już nie mam tyłka, ale odkryłem coś okrutnego całkiem. Mm. Tak cały czas będą mnie tak kopać? Niech przejedzie, bo jest, bo jest walnięty. I tak spowolnisz, więc po co w ogóle? Przepuszczamy głupków, przepuszczamy głupków. Idealnie. O Boże, ta trasa jest straszna.
Yy, nie. Bez takich wrąbywania się. Było, było dobrze. A to jest ta fajna trasa. Pę, łe, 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 łe. Ale ci wrąbałem się w tobie. On cały czas siedzi na moim tyłku. Pę, łe, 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 łe. Upsi! Jedź, jedź. Nie chciałem mi się tego cofać już. Mm, ale przycięło chyba. Mi się wydawało. To było nieźle. Jeszcze trzeci lap, dobra. A to będzie ten fajny, że można jechać ogromną prędkością. Ale mnie teraz dogania. To jest odcinek, który najczęściej mnie doganiają. Muszę troszeczkę zwolnić. Tu jest za dużo zakrętów.
Dzięki. No bo głupie co zrobiłem. Dobrze zakręca, bardzo dobrze zakręca, więc muszę się nauczyć jeździć tym samochodem. O nie, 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 nie ma ta... Nie, nie. Teraz wszystko. Albo nic. Udało się, jesteśmy pierwsi. Ach. Uff. Dobra, jedziemy dalej. To było dla mnie najważniejsze, żeby być. Jestem zaskoczony, że wybrałem akurat w miarę okej. Dzięki temu, że jest przyczepny, ja jestem w stanie pojechać całkiem w porządku tym samochodzikiem. O tak. No tak. Dwa okrążenia, znaczy trzy okrążenia, druga runda. Paryż. Ham na drodze! Upsi! Nie wiem, co tam się stało, ale chyba kalambur zrobiłem. Ach. E, fajnie to zrobi. Eee, nie, się nic nie dzieje.
Teraz jest spoko. Pę, łe, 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 łe. A ten koleś jest... A, jak on próbuje. Pamiętaj, ja cały czas stoję na twoim tyłku. O, najlepsza trasa. Będę się przejmował tym później. Dopóki gruchot działa, jest w porządku. Mój ulubiony, mój ulubione zaliczanie zakrętu. Eee, czemu to musi być tak na środku? Ech. Okej.
To poszło dobrze. O Boże. Teraz najlepszy, najlepszy zakręt. Upsi! Brawo, rozwaliłeś się. Yy. To cofniemy, bo mamy czasometrów, żeby to zrobić ładnie. To było chyba na spokojne pierwsze miejsce, mi się wydaje. Dzięki karambolowi, które zrobiłem na początku, fajnie to wyszło. Nie na początku, ale dzięki temu, e, no. No, dwa razy po pierwsze. Ale nie wiem, jakie będzie teraz. Mam nadzieję, że... <laughs> Mam nadzieję, że będzie pierwsze, ale drugie też jest zadowalające, bo i tak skończę to na drugim i będzie wtedy mogę odblokowywać to dalej. Ale na pierwszym też by mi już funkcjonowało, bo nie musiałem potem nigdy już tego powtarzać. Choć drugie to też nie będę musiał powtarzać. Ale Chicago będzie straszne. Chicago. Trzy rundy, trzy okrążenia. Trzecia runda, trzeci, trzy okrążenia. Tak to powinien powiedzieć. Pę, łę, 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 łę. O, dzięki. Bo ja czasem się za bardzo ślizgam. Ham na drodze! Yy, nie wiem, ja, ja muszę opanować to auto jeszcze. Dobra, bo tu było w porządku. Tylko dać im przejść. Przejechać.
Jest pierwszy. Pę, łe, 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 łe. Ten, co, ten, co za, to, to cały czas był drugi. Było fajnie, było tak fajnie. A ja musiałem to tak zepsuć. Upsi. Yy. Obrót i trach, nie? Nie dzisiaj. <laughs> Jednak pierwszy. Dobrze mieć rozgrzewkę, zawsze pamiętać o rozgrzewce.
Dobra. I co? Przewaga punktowa, pełna. No, samochodem się, tak się nauczę grać tym samochodem. On nie wymaga nie mnie aż tyle, że muszę się nauczyć tyle. Muszę tylko to pamiętać o tych zakrętach, że tutaj mam pewien ślizg. Yy, i, i wchodzi. O, co my mamy? Tylni zrównoważone czy tylni przyczepność? Ten ma lepszą masę, Mercedes-Benz czy Audica. Za to ma przyspieszenie, prędkość lepszą. Wolę zrównoważone czy wolę przyczepność? Kurczę, dobre pytanie. Dobra. N C P N C nie będę robił. Ten jest szybciejszy, ten ma lepsze przyspieszenie, za to ten ma lepszą moc. Dobra, bierzemy Mercedeska. Tak. No i git. O, przy okazji odblokowujemy kolejną mapkę. Tylko dlatego, bo... O, kolejna. Bo myśmy tamto na pierwsze yy, udało nam się... O, jeszcze. Ekspres. No bo to mamy pierwsze. Zobaczymy potem może pojedynek. Jazda na czas. Eliminacja. Wyścig zwykły. Finał mistrzostw już wkrótce. Bo to jest koniec, mam nadzieję, że to jest już ostatnie. No mamy oczywiście nowe wyzwania. Zawody specjalne dostałem nowe, to też sobie na nie popatrzymy. Wytrzymałość. I coś. A, to zaliczyłem na y, rozgrzewce. Myślałem, że nie wyjdzie, a okazało się, że wyszło. Przypadkiem. I jakieś wyzwania, ale tu nie będę miał, ponieważ ja muszę prawdopodobnie e, zaliczyć któreś z tych wyzwań, żeby dostać te wszystkie samochody, które tutaj są. A treningi nas, no wiadomo, nie interesują. No to co, dziękuję za oglądanie, dziękuję, że wy tu jesteście, dziękuję, że poświęciliście mi czas. Na dole będziecie mieć wszystkie linki w opisie, to będziecie mieć karty. Nie zapominajmy oczywiście o subach i lajkach, które bardzo są dla mnie przydatne. Cześć i czołem, pa następnego, cześć, pa, było fajnie, pa, cześć.